Jeszcze raz pokażę, jak niewidomy jeździ windą. Sobie odpalamy windę. Nie wiem, który to guzik działa. Zdjąłem obudowę. Mam nadzieję, że nie będzie padało. Jak będzie padało, to trudno, zerwę kamerkę, bo mam w tej chwili do plecaka przymontowaną. Jak będzie padało, to <clears throat> zdejmę kamerkę i tyle. Coś tam, mam nadzieję, że coś się nagrało. Natomiast w budowie słaby dźwięk będzie. O, i w tym miejscu mamy napisy brajlowskie.
No dobrze, okej.